Ja w ogóle nie wiem, po co ja to nagrywam, przecież ja i tak tego nie dodam. A może dodam? Zobaczymy. Zobaczymy, może uda mi się zablokować wszystkich moich znajomych i całą rodzinę i wtedy po prostu wtedy po prostu dodam. Wszystkich ludzi, którzy, których znam, musiałabym zablokować, żebym czuła się komfortowo. A teraz pokażę. Ja nie wiem, czemu nikt mi wcześniej tego nie powiedział, że y, dwa kubki rosołu mają z trzydzieści pięć kalo-, kalo-, kalorii. I y, dowiedziałam się o tym sama, przez przypadek. Więc teraz w mojej kuchni bardzo niedziela. Robię rosół. Jej to nie byle, nie byle jaki rosół, bo tutaj y, po prostu są dwa rodzaje mięsa, gdzie ja zawsze <laughs> robiłam po prostu z kurczaka, a tutaj y, jest kaczka i są poducia z kurczaka, nieważne. Taka cebulka, o. Taka pyszna cebulka przypieczona. Warzywka. No i tak powolutku sobie tutaj bulgoczę. Chyba tak się mówi, rosołek. Później muszę te farfocle z niego powyciągać i będę piła sam wywar bez makaronu. Bo z makaronem rosół to już nie jest dietetyczny rosół. Mega mi to y, właśnie pomaga, jak chce mi się mega y, coś zjeść i sobie po prostu piję taki kubek ciepłego rosołu. Nie dość, że to dobrze mi robi na organizm, dodaje kolagenu, no to jeszcze y, to uczucie głodu odchodzi. No a teraz pokażę Wam coś, co mi w życiu totalnie wyszło, czyli moje włosy. Tak, to jest rzecz, z której jestem mega dumna. I to nie jest zasługa żadnego szamponu, żadnej odżywki. To jest zasługa zmiany mojego trybu życia. Ale no sędzi. Tego, że zaczęłam zdrowo się odżywiać. No i biotyny w tabletkach. Dobrze, więc teraz z moim psem udajemy się na wędrówkę. To nie jest zwykły spacer. To jest wędrówka. Ona musi trwać około dziesięć kilometrów. Ostatnio było trochę cieplej i Mela już tak za bardzo nie chciała wracać. No bo ona ma dziesięć lat, więc takie spacery dla niej to czasami jest hardcore. Ale dzisiaj jest dość chłodno, więc może będzie trochę lepiej. I tak, na taką wędrówkę <laughs> z Melą yy, idziemy w taki sposób, że ona idzie cały czas bez smyczy, bo ona na smyczy to by za daleko mi nie uszła.
Natomiast yy, mam przy sobie smaczki. I kiedy Mela ma ochotę być niegrzeczna, no to ja wtedy po prostu smaczka wyciągam i ona robi wszystko, co ja chcę. <laughs> Tak, także zaczynamy. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja uważam, że las jest mega kojący. I jak ja tutaj wchodzę, to ja od razu czuję się wspaniale. I myślałam zawsze, że ja tylko lubię las, jak jest y, lato. Jak jest ciepło, zielono, ale nie. Ja lubię las o każdej porze roku. I tutaj po prostu jest magicznie o każdej porze roku. Teraz już jest tak, wiecie, łyso. Z drzewek listki pospadały. Natomiast nie przejmujemy się tym, bo tu jest i tak dużo spokojniej niż gdziekolwiek indziej. Idziemy sobie dalej. I tak wam powiem, że teraz miałam kilka dni przerwy od takich długich, e, dłuższych wędrówek, bo byłam chora, więc robiłam takie trzy kilometry maksymalnie i dostawałam zadyszki. Ale chcę powiedzieć, że ja szóstego grudnia zapisałam się na bieg na dziesięć kilometrów. <laughs> Problem polega na tym, że ostatni raz dziesięć kilometrów przebiegłam, nie wiem, czy się nagrało, więc powtórzę jeszcze raz. Ja na szóstego grudnia zapisałam się na bieg na dziesięć kilometrów. Problem polega na tym, że ostatni raz dziesięć kilometrów to ja przebiegłam jakoś w lipcu, a mamy listopad. I nie miałam teraz w ogóle okazji, żeby tak biegać, bo ja cały czas od września choruję. Mimo tego, że wpieprzam te wszystkie suplementy i wiecie, staję na głowie, żeby być zdrowa, to nie, moja odporność jest taka, że witamina D nie pomaga. O, słyszeliście? Strzelają. Mela, nie bój się, chodź, chodź. Piesek mu się zawsze boi strasznie, nie bój się.
No i ja teraz jak y, wyleczę się, bo jeszcze mam katar, no to ja muszę zacząć treningi biegowe. A dlaczego ja przestałam biegać? <laughs> Bo jak byłam na tej hardkorowej redukcji, to mi trener powiedział, że ja nie mogę biegać, bo jak biegam i jestem na takiej redukcji, to mój organizm dostaje jakiegoś strasznego szoku. <laughs> I nie mogę mu fundować takiej, e, takich atrakcji, bo coś tam mi się rozreguluje, bla, bla, wiecie, te kobiece sprawy, więc przestałam biegać. Później kilka razy jeszcze biegałam takie pięć kilometrów, już znowu biegłam tempem osiem ileś tam, także dramat. No więc pobiegnę w tym biegu, ale totalnie nie będę biegła żadnego czasu, bo ja teraz nie wiem, jaki jest mój czas. No. Zobaczymy, jak to będzie. Czekajcie, muszę przekonać swojego psa, że nie strzelają do nas. Chodź, dostaniesz smaczusia i się dogadamy, nie? Melcia będzie konsumować teraz. Tak? Filunia. Siad, siad. A pokaż, jak umiesz siad i leżeć. Siad. Ach, dobra. Szczerze mówiąc, patrzcie, ten smaczek leży tu. Mela, nie udawaj. Szczerze mówiąc, to ja za dużo swojego psa w życiu nie nauczyłam. Przez to, że miałam ją, jak byłam nastolatką i nie miałam żadnego pojęcia o tym, jak się wychowuje psa, no to mój pies jest taki średnio posłuszny. Tak. No ale mimo tego, że za dużo jej w życiu nie nauczyłam, to później zaczęłam ją uczyć, jak już byłam starsza i już wiedziałam, co się dzieje, to ona się kilku rzeczy nauczyła. Na przykład nauczyła się być dość odwoływalna, ale jest odwoływalna tylko na mnie. Nikogo innego nie słucha. Także jak teraz chodzę z nią bez smyczy, no to mam tą smycz tutaj przyczepioną po prostu. Ale wiem, że jak są smaczki, jestem ja, to ona nie będzie zainteresowana bardziej innym psem czy innymi ludźmi. O to się w ogóle nie martwię, bo wiem, że w tym przypadku wybierze mnie, a raczej <laughs> smaczki, które mam w kurtce. Ale są też takie psy, które mimo smaczków robią co chcą i nie są w ogóle odwoływalne. Także no tam powiedzmy, że coś umie. Umie zrobić siad, <laughs> ale łapę daje tylko za smaczki. <laughs> No i tak sobie wędrujemy.
Mam jeszcze w planach właśnie dzisiaj pójść na siłownię i ja nigdy nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Że jak się ma taki niedoleczony katar, że ja tak łażę, ćwiczę. Nigdy nie wiem, czy to jest okej. Oczywiście się dobrze czuję, ale trochę mam w głowie te wszystkie takie, wiecie, zabobony naszych babci, że ci jest chorym, to się siedzi tylko w domu i pod kołdrą. A z drugiej strony nie wiem, czy tak jest. Czy nie jest lepiej właśnie się poruszać, przespacerować. Dobra, widzę kolejnego biegacza, więc zastanawiałam się przed chwilą, kto się tak drze. Tu są dwa osiołki. I one krzyczą. To są osiołki? Tak, chyba tak. Strasznie się wydzierają te słodziaczki. Są naprawdę piękne. Się patrzy na mnie ten osiołek. I Mela. Jaki osiołek? Że niby ja? Nie. No cudowne są. Dobra, idziemy dalej. Tam jest ogólnie łowisko, jak widać. I ta ścieżka właśnie biegnie kawałek wzdłuż tego łowiska. I tam jest zakaz prowadzenia psów. Zawsze się zastanawiam, czy ktoś mi zwróci uwagę, że przechodzę przez tą ścieżkę z Melą, ale ten zakaz dotyczy tego łowiska. I z drugiej strony mam takie... A, najwyżej wezmę ją na ręce. Ale to jest naprawdę pięknie. O, zobaczcie, jak ślicznie. Mega. Normalnie Mazury.
No dobra, a my dalej idziemy ścieżką. Normalnie lekcję przyrody by tu można było robić. Dobra, mega mi się podoba ten kadr. A one ewidentnie polują na rybki. Mewy nie pozostawiają nic dla wędkarzy. Jeju, te wystrzały mnie tak przerażają. Zawsze się boję, że ktoś pomyli mojego psa z jakimś zwierzęciem. Ona się już boi. O, nie bój się, stój. Chodź, chodź, gdzie ty idziesz? Chodź, idziemy dalej. Chodź, no nie masz na to wpływu. Ja też, chodź. Chodź, Melciu. My idziemy celebrować naszą podróż. A mewy szukają sobie jedzonka. Masakra, stamtąd idą te wystrzały. Nie bój się, Mela, chodź. Chodź. Niestety tak strzelają, że musiałam Melę zapiąć na smycz, bo jest przerażona. I teraz nasza podróż będzie wyglądać tak, że ona się będzie ciągła. <sighs> Masakra.